Radia Zachód.
Marcin Sasim, dzień dobry. W studiu Straż Pożarna, młodszy brygadier Dariusz Szymura, komendant Miejski Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Nowy komendant. Podobało mi się w jednym z pierwszych wywiadów, mówi pan, że dołącza pan do zespołu, a nie obejmuje dowództwo. To było takie koleżeńskie.
Tak, bo tak to odczuwam. Jestem wręcz przekonany, że w Komendzie Miejskiej pracują naprawdę dobrzy fachowcy i ja do tego zespołu z dumą i z ogromną chęcią przystąpiłem i mam nadzieję, że będziemy realizować wszystkie zadania, które będą na nas nałożone w najbliższym czasie.
Właściwie to od 23 maja powierzono panu obowiązki. Jak pan odebrał ten awans, to co się stało, czyli przejście do kierowania gorzowską jednostką w powiecie?
Dla mnie jest to zaszczyt, że będę mógł kierować jednostką Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim i na powiecie gorzowskim. Jest to oczywiście awans i tutaj propozycja, która padła z ust pana brygadiera Maruszaka w kierunku moim. Przyjąłem tą propozycję i bardzo to dziękuję. Jest to oczywiście jest to wyzwanie, ale też nigdy nie bałem się nowych wyzwań i jestem przekonany, że wspólnie z kolegami, z koleżankami w Komendzie Miejskiej damy radę podołać tym wszystkim wyzwaniom.
No właśnie, wyzwania. Północ województwa, powiat gorzowski, rzeki, jeziora, potężna susza w lasach. No, pracy będzie sporo, niestety.
Pracy już jest sporo i będzie jej na pewno jeszcze więcej. Tych zagrożeń wynikających z ukształtowania i z miejsca i położenia powiatu jest dużo, a jesteśmy pięknym powiatem. Tak jak pan powiedział, lasy, jeziora, rzeki, czyli turystyka oczywiście również, szlaki komunikacyjne, droga S3, drogi wojewódzkie. Tych zagrożeń jest dużo i staramy się być w pełni przygotowani i profesjonalni do tych wyzwań, które nas czekają.
A jak ta połowa właściwie roku wygląda w stosunku do poprzedniej? Macie dane już, czy tych pożarów jest więcej, mniej, czy tych miejscowych zagrożeń jest więcej, mniej? Jak to wygląda w statystykach?
Statystycznie rzecz biorąc, analogicznie do ubiegłego okresu, roku ubiegłego, jest mniej zdarzeń. To też ten rok jest troszeczkę inny. W tamtym roku też wybuchła wojna na Ukrainie i troszeczkę mieliśmy innych zadań, które też na nas były nałożone. Ale biorąc pod uwagę ubiegłoroczny ten okres pierwszego półrocza i teraz mamy spadek ilości zdarzeń. Jest to spadek liczby ogólnie o 50 prawie procent mniej zdarzeń niż w tamtym roku. Jest to około 39% mniej pożarów i 60% miejscowych zagrożeń.
Mhm.
Mówię też spadek. Te miejscowe zagrożenia oczywiście to też nie jest spadek ilości tych zadań związanych właśnie z wojną, gdzie organizowaliśmy relokacje, gdzie pomagaliśmy budować te miejsca czasowego pobytu, jak również woziliśmy tych uchodźców z terenów wojennych.
Ale przed rozmową wspominaliśmy, że jeśli chodzi o te miejscowe zdarzenia, to mimo że jest ich mniej, to jeśli chodzi o ofiary, to tutaj niestety jest.
Można by z tej statystyki wprost wydedukować, że o tyle, o ile jest ich mniej tych zdarzeń, to liczba ofiar jest znacznie większa, jest dwukrotnie, czyli ciężkość następstw tych zdarzeń, a między innymi przede wszystkim zdarzeń drogowych, jest duża.
Mhm.
Dlatego cały czas apelujemy o ostrożność. Mamy okres letni, przed nami teraz też troszkę suszy w lasach, jak również woda i letni wypoczynek nad wodą. Tutaj proszę o ostrożność, bo te zdarzenia nad rzekami, nad jeziorami zawsze kończą się tragedią.
No, nie tylko jeśli chodzi o wypoczynek. Ostatnio informowaliście o sytuacji, w której ktoś szedł wzdłuż Warty, krzyczał pomocy, zostaliście wezwani na miejsce, szukaliście topielca. Okazało się, że to osoba pijana, która zgubiła dokumenty, krzyczała pomocy, ktoś inny usłyszał, wezwał straż, zrobiło się zamieszanie i straciliście północy właściwie na poszukiwania, których nie powinno być.
Takie zdarzenia są i myślę, że one <laughs> jeszcze będą. W każdym razie reagujemy. Mamy już sprzęt, który nam w tym pomaga.
Mhm.
Mamy już drony, które pomagają nam w bardzo szybki sposób takie osoby zlokalizować w pobliżu tych miejsc, gdy się zagubią. To nie zawsze osoby nietrzeźwe. Czasami ktoś się po prostu zgubił w ostępach leśnych i też potrzebuje pomocy. Ważne, żeby mieć kontakt z nami, z numerem 112 i mniej więcej orientować się, w jakim obszarze człowiek się znajduje.
Mówi pan o bezpieczeństwie nad wodą, a co w lasach? Bo zgłaszacie informacje o pożarach, o tym, że dzieją się te złe rzeczy. Czy jest ich więcej? Macie jakiś wpływ na lasy państwowe, w sensie współpracujecie? Czy będą zamykane lasy? Jak to wygląda?
Na chwilę obecną nie mamy sygnałów o zamknięciu. Co prawda w lasach jest bardzo sucho. Tutaj trzeba jasno to powiedzieć, jest bardzo sucho. To, co się wydarzyło, czyli ten deszcz, który spadł w ostatnich tygodniach, to jest kropla w morzu potrzeb. Ten las naprawdę jeszcze jest bardzo suchy i prosimy o ostrożność. Oczywiście, jeżeli będą w najbliższym okresie bardzo gorące dni przez dłuższy okres, na pewno leśnicy będą podejmowali kroki, aby ograniczyć ten dostęp, a jest to spowodowane tym, że chcemy zminimalizować prawdopodobieństwo zapruszenia ognia czy wybuchu tego pożaru. A one są bardzo potem niebezpieczne, gdyż bardzo szybko się rozwijają, no i są trudne do ugaszenia.
Apelujemy o bezpieczeństwo. Inwestycje. Co się szykuje w najbliższym czasie, jeśli chodzi o inwestycje w Straży Pożarnej tutaj na północy w powiecie gorzowskim?
Zacznę może od tego, że w najbliższym czasie Państwowa Straż Pożarna, Komenda Miejska w Gorzowie, jednostka ratowniczo-gaśnicza numer 2 otrzyma nowy ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy, który będzie wyposażony w sprzęt ratownictwa drogowego. Ten samochód znacznie zwiększy ten potencjał ratowniczy naszych strażaków i możliwości, tym bardziej, że będzie to w Śródmieściu, ten samochód będzie miał swoje miejsce i będzie używany do codziennych działań ratowniczo-gaśniczych i tych działań na drogach, bo ten potencjał, który ma na sobie, czyli ten sprzęt, będzie on miał troszeczkę więcej sprzętu do ratownictwa drogowego. A jednym z największych, i mi się wydaje, że największym wyzwaniem, które nas czeka w najbliższym czasie, jest to budowa strażnicy w Kostrzynie nad Odrą. Chcemy zmienić lokalizację, chcemy przystąpić do budowy nowej strażnicy, nowej jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kostrzynie nad Odrą, gdyż w obecnym budynku, który jest objęty też przez konserwatora odpowiednim nadzorem, po prostu warunki lokalowe już po prostu się nie mieścimy w tym budynku ze sprzętem, który jest coraz większy, którego jest więcej, dlatego podjęliśmy decyzję o budowie nowej jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kostrzynie nad Odrą.
Mhm. Macie już działkę, wiecie gdzie, wiecie jak to będzie wyglądało?
Tak, mamy już działkę, wiemy, gdzie to będzie, to jest mniej więcej około hektara. Będzie to zlokalizowane w Kostrzynie oczywiście nad Odrą. Ta działka jest już przez nas powolutku rozplanowywana, tak? Bo jesteśmy na chwilę obecną na etapie przygotowania dokumentacji techniczno-wykonawczej.
Mhm.
Za chwilę będzie, już jest właściwie ogłoszony przetarg na wykonanie tej dokumentacji. Następne etapy, w tym roku będzie to dokumentacja i pozwolenia na budowę, a w przyszłym roku chcielibyśmy już ruszyć z wykonawstwem i z budową tej jednostki w najbliższych latach. Inwestycja mniej więcej jest zaplanowana na chwilę szacunkowo na około 17 milionów złotych.
17 milionów. No, zresztą jak w Kostrzynie pokończą się te inwestycje, które trwają, chodzi mi tu o mosty czy obwodnica, która jest w planach, zresztą tam też połączenia kolejowe, tam ruch będzie większy i potrzeba zapewnienia bezpieczeństwa również.
Dlatego też idziemy w tym kierunku, żeby wybudować nową jednostkę ratowniczo-gaśniczą zlokalizowaną w takim miejscu, żeby ona jest ona zlokalizowana i będzie w takim miejscu ta działka, że będziemy mieli bardzo dobry dostęp na drogi publiczne, jak również do okolicznych stref przemysłowych i mieszkańców, którzy powinni i będą czuć się bezpiecznie.
Trochę powspominamy na koniec, bo w ubiegłą sobotę kolejna rocznica pożaru w katedrze. Pan też brał udział w tej akcji. Zresztą był pan jako rzecznik wtedy Lubuskiej Straży osobą, która informowała poprzez media o tym, co się dzieje w katedrze. Na szczęście dzisiaj katedra jest już otwarta, wyremontowana. A jak pan wspomina tamten moment?
Mogę powiedzieć, że to była do tej pory największa moja akcja, w jakiej brałem udział i najtrudniejsza. Spędziłem przy gorzowskiej katedrze wtedy półtora doby. Było to ogromne wyzwanie. Ogromna akcja. Ja starałem się informować, przekazywać wszystkie bieżące informacje z tej akcji. Wtedy byłem rzecznikiem prasowym lubuskiego komendanta wojewódzkiego i przede wszystkim też informować na bieżąco media krajowe, lokalne o tym, co się dzieje. I też uspokajać rodziny tych strażaków, które walczyły z tym pożarem, bo wszyscy widzieliśmy, co się dzieje w telewizji i tak dalej. Dla mnie osobiście było to ogromne wyzwanie przekazać w sposób umiejętny to, co się działo w gorzowskiej katedrze. I jeszcze raz powiem, że to było ogromne wyzwanie, ogromny pożar, ale też profesjonalizm strażaków i umiejętność podejścia do sprawy pokazały, że ta katedra dzisiaj bije świetnością i naprawdę mieszkańcy mogą korzystać z tego obiektu nadal. Jest on po tym pożarze wyremontowany i zyskał jeszcze większą klasę.
A tak swoją drogą to po tym pożarze, no na pewno nauczyliście się czegoś, bo zresztą słyszałem wypowiedzi komendantów ówczesnych, że to też pokazuje wasze przygotowanie, ale też uczy nowych rzeczy. Czy dzisiaj po tych 6 latach, jeśli chodzi o dbanie o tego typu obiekty, ale też zabezpieczenie, coś się poprawiło, polepszyło?
Tak, oczywiście ten pożar też skierował oczy nasze na troszeczkę inne podejście, inny kierunek podejścia do obiektów sakralnych. My zaraz po tym pożarze dokonaliśmy takiego rozpoznania operacyjnego wszystkich sakralnych obiektów w naszym powiecie gorzowskim, jak i w całym województwie, pod względem dojazdu, możliwości ustawienia drabin i tak dalej, zabezpieczeń przeciwpożarowych, jak to wygląda, jakie są instalacje. Oczywiście przy współpracy z naszym księdzem biskupem i tutaj całe te porozumienie nastąpiło. Te obiekty mamy oczywiście rozpoznane, wiemy jak dojechać, wiemy jak je zabezpieczyć. Pełna współpraca proboszczów danych obiektów, weszli w współpracę postarali się również te obiekty zabezpieczyć. Ogromne wyzwanie. Powiat gorzowski jest bardzo rozległym też powiatem, dużym, ale te trzy jednostki ratowniczo-gaśnicze, które mamy, plus ogromny potencjał ochotników, naprawdę to jest grupa ludzi dobrze wyszkolonych, profesjonalistów z dobrym sprzętem, którzy dbają o bezpieczeństwo naszego powiatu. Tutaj jeszcze powiem jedną rzecz, no trzy specjalizacje, trzy jednostki, trzy specjalizacje. Jednostka numer 1, no oprócz normalnych zadań specjalizacja w zakresie ratownictwa wysokościowego. Jednostka numer 2, Śródmieściu na Dąbrowskiego, specjalizacja w zakresie ratownictwa chemiczno-ekologicznego. No i Kostrzyn, wyspecjalizowana jednostka dodatkowo jeszcze w działaniach ratowniczo-gaśniczych na wodzie, czyli wodonurkowe.
Na koniec, bo życie strażaka niesie różne sytuacje. Ostatnio też uratowaliście kota. Był pożar mieszkania w Gorzowie. Okazało się, że na szczęście nie ma ludzi w środku, ale był kot. Kot, którego udało się uratować. Też użyliście tlenu. Jak to było?
Tak, tym razem nie kot na drzewie, ale kot w mieszkaniu. Zostaliśmy zaalarmowani do tego, że prawdopodobnie w mieszkaniu jest pożar. Z jednego z okien wydobywał się czarny dym. Strażacy dotarli na miejsce już 6 minut po zaalarmowaniu. Byliśmy na miejscu. Musieliśmy siłowo otworzyć drzwi do tego mieszkania. Okazało się, że rzeczywiście w mieszkaniu był pożar. Prawdopodobnie z takich przyczyn naszych wstępnych wynika chyba ze zwarcia instalacji elektrycznej. Zapaliła się kanapa i jeden z mebli, który był w pobliżu. Było ogromne zadymienie, przeszukane mieszkanie, pożar ugaszony i jedynym lokatorem w tym miejscu akurat był kot, którego strażacy wynieśli w bardzo takim, powiedzmy sobie to, kiepskim stanie, no ale zaopiekowali się nim, podali mu tlen i ten kot odzyskał siły i naprawdę został przekazany później sąsiadce. No, można powiedzieć, że uratowane życie, co prawda tym razem kot, ale to też są takie aspekty, gdzie dla nas żadne życie nie jest obojętne. Walczymy o każde.
Dariusz Szymura, komendant Miejski Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.